Witajcie w kolejnym odcinku z The Forest, tej naszej gry. Tak. Nie wiem, jak zacząć. Zacząłem nie wiedzieć, jak zaczynać odcinki, więc będę zaczynał jakoś tak. Dzisiaj w planach mam to, że nie mam planów w sumie nawet na ten odcinek. O to chodzi, że taki spontan będzie, bo nie wiem totalnie, nie wiem. Nie wiem, co możemy dzisiaj porobić. Wiem, że na pewno mi się przydadzą skóry. Żeby je tu odwiesić. O, nie. Nie bierz tego, tylko o, dobra. Skóra królika mi się przyda, bo widziałem, że można zrobić to. Kołczan można, tu można ten. Dobra, na małe kamienie? Nie, ja chcę na patyki. Jest, na patyki. I ciekawe, ile teraz będę mógł podnosić. Pewnie z 20 albo... No choć żeby 15 było, ale 20 to by była taka fajna liczba tych patyków. Teraz się przekonamy. Oj, chyba z 20 będzie. Tak? 20 patyków. No jeszcze na małe kamienie by się przydało zrobić taką torbę. Ja to muszę na króliki popolować. Jakiegoś tu znajdę, to będę polował. Ja te krzaki powycinać, one się zawsze respią. Nieładnie to wygląda później. O, królik. Czy ja go trafię? Nie trafiłem. No, uciekł mi. Wow! Jak on leci? Dwa! Dobra. Kogoś złapię może. Dobra, innym razem. Pułapki się pozostawia na te króliki najwyżej. Chyba tak zrobię właśnie. Pójdę tam gdzieś na polanę i pozostawiam tam te pułapki na króliki. Może coś się złapie, ale... Teraz wpadłem na jeden fajny pomysł w sumie. O, od razu nawet na tej stronie się otworzyło. Ja tu patrzyłem, że ono się otworzyło. Nie wiem. Ale to jest dobry pomysł, żeby ogrodzić sobie tutaj kawałek terenu. Jakimś takim murem. To wtedy byłaby mniejsza szansa, że jacyś kanibale do mnie przyjdą.
O, tak o, ogrodzić kawałek. Coś tak dać. Tak też nie za dużo, bo ja w sumie nie potrzebuję dużej jakoś ilości terenu, ale troszkę trzeba by było ogrodzić. Mogę jakoś tak ogrodzić? <laughs> Jakoś tak. Ten nie chce wchodzić w domek, żeby to musi ładnie wyglądać, a nie coś o takiego. Tu w sumie nawet nie muszę robić, ale jeszcze tutaj dobrze zrobię, żeby na pewno tu kanibale nie wpadli. Powinno być. Ile już jest? 128 kłód. No tak. Tu gdzieś się zrobi wejście. Bo nawet... A, walna podwójna. Dobrze zrobione, dobrze. Ale to będzie fajnie wyglądało. Będzie ciężej po kłody jeździć. Jak kłoda spadnie mi na ten mur, to się załamie chyba. Jak na niego tyle kłód pójdzie, ale... Dobra. Tu gdzieś zrobię chyba jeszcze z jedno wyjście. No. I tu by się przydało ogrodzić. Ja tutaj w ogóle nic nie wycinałem. Tu jest tyle fajnych drzewek do wycięcia. O, może piłę wreszcie użyję, o. Wow. Ale super spadło. Wow. Już leci. Nie no, ale zabawa jest fajna nawet tą piłą. No tak, kłody tu. Co jest? Kłody od razu do wózka lecą. Będzie w tą stronę, żeby to gdzieś tam poleciało. Leci? Leci.
No i zawsze to jest robota blisko domku, jak coś będzie można iść po jedzenie, po picie. No. Gitara. Ale tu piłą się fajnie ścina, ja czemu kurde nigdy jej nie używam? Ona jest zarąbista do tego, no bo w sumie jest do tego stworzona, no to... No. Czego się spodziewać? Tak raz dwa iście. To z tego będzie dużo drewno. To jest wysokie strasznie drzewo. Nie w tą stronę, nie w tą stronę. Aj, nie zdążyłem. Tego było tylko dwa? No, chyba kogoś coś. Chyba muszę iść po wózek. No, już nie mogę załadować, super. Ale mniej więcej gdzieś tu tak trochę odciąłem tych drzew, bo chciałem sobie miejsce zrobić do postawienia muru, ale jeszcze o te ze dwa zetnę, żeby było więcej miejsca. Żeby mi na głowę nie poleciało. Dobra. Już powinno być jakieś miejsce do manewru. To jakby to zrobić? Teraz wzdłuż tak. Tak jak tam gdzieś tutaj zacząć. Jak najwyżej przez te drzewka przejechać. Bo tędy w sumie jest tu idealnie tu jest ta ścieżka prowadzi, to idealnie tą ścieżkę bym mu poprowadził. I gdzieś go tam zakończył przy tym domku. No, jakoś tak zrobię. No go wrzucę tak jak najniżej, żeby na pewno nikt tu się nie dostał. Tak jakoś.
Jakoś tu go skończę chyba. No. Okej, tu możesz już stawiać. Git jest. Git jest, możesz tu już postawić. Nie, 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 bo tu... Ajdź. Nie mogę muru postawić, co jest? Się popsuło. O, dobra. Ale to było dziwne. No i tu by się w sumie przydało jeszcze jakieś wyjście zrobić. A może tutaj by wyjście zrobił? Jak to się będzie otwierało? Raczej będzie słabo otwierało. A może? Nie, dobra, tu nie będę robił. Tu zrobię. To już takie pojedyncze może zrobię, bo tu w sumie nie będzie trzeba więcej. Zacznę to budować. Jak już mam tu drewno, to czemu by nie? No, <laughs> teraz nie mogę tego wziąć. A tu jeszcze dwie kłody są. Lin mi trzeba było. Bo zużyłem na torbę na patyki. O, dobra, no i większość tutaj już zbudowana. Stąd jakiś taki strasznie działek się zrobił. O, tu jeszcze jedna jest. Mogę tam rzucić. Tu jeszcze jakieś są? Czy tu już żadnych nie ma? Nie, ale królik jest. Jest, trafiłem. No jakbym nie trafił z takiej odległości, to załamałbym się. A tu jeszcze są. No właśnie. Rzucę na wózek. Podjadę tam po prostu. No może mi się przesłyszało. Nie w tą stronę, w tą stronę. Jakoś tak. Wiedzieć, gdzie wyjście jest. Jest kolejny.
A na kamienie chyba tylko jedną trzeba było, tak? Co jeszcze można z tego zrobić? Kołczan można zrobić, ale mi na razie więcej strzał nie potrzeba. To chyba na małe kamienie. To i to. O. Na małe kamienie to jest nie na duże. A to ja na małych kamieni to ja praktycznie nie używam. Dobra. Tniemy dalej. To teraz w tą stronę muszę ciąć, żeby mi na mur nie poleciało. O, się trzyma. Hit. No. Leci? Leci. O, mogę to zrobić, tak? Nie mogę. Uff. Prawie na głowę spadło. Wózkiem se podjadę, nie będę targać. Osiemka, ty też chcesz być spiłowany? Benzynkę mam to. No. Tu gdzieś właśnie chciałem to na króliki postawić, bo to by było dobrze, bo to taka polanka i wszystko by było widać. Ja będę musiał się umyć, bo krew. Dobra, to się umyję. A tu jeszcze są kłody, dobrze. No, królik, ale nie mogę teraz. Energia mi się kończy, jedzenie mi się kończy, wszystko mi się kończy. Ja tu ptaka depczę? O. Taka mała brama, jakby się chciało wyjść. Dobra jest. Biorę go. Ja go rzucę. Ognisko, ognisko muszę zrobić, bo muszę coś wszamać. A miałem się umyć jeszcze.
Dobra. Dobra, zaraz będzie skończone. Nie no, dobra, już zjem coś. Chciałem poczekać, aż się... O, jest. A jest królik, dobra, już myślałem, że nie mogę go upiec. W sumie kości przepalę. Na szybko jeszcze jakieś drzewko może zetnę. Tylko że nic kompletnie nie widzę. Uff, szczerze mówiąc myślałem, że poleci na mur. Dobra. O, i całość dało, no i to jest fajne. No nie wpadłem w ognisko. Woda, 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 woda. Uff. No włączę się. Muszę te kłody teraz pozbierać. Ile ja chciałem tych drzew? Dwa? Chyba dwa. Trochę jest tu tych kłód. Tyle, że ich nie widzę w tych krzakach. Ciemno jest, to nie widać. O, no i cyk, ogrodzenie. Tą stronę można uznać za ogrodzoną. Jadę tędy? Przejechałem, dobra. O, niech sobie idę, jeszcze zamknę szybko bramę. Chyba że zamarznę po drodze.
No i to i tak mi nic nie da. <laughs> Tylko z tamtej strony jest tu nawet w ogóle nawet projektu nie ma, więc jeszcze lepiej. Mam coś do picia takiego lepszego oprócz tego. Chyba wodę mam w tym bazie. Powinna być. Wezmę sobie pochodnie. Nie, nie wezmę sobie pochodni, bo w sumie i tak zaraz będę musiał płynąć. O, pochodnia się chowa. No bo to jeszcze, dobra, ocieplony. Lecę szybko na łódkę. W ogóle jak już tak sobie ogrodzę, to może by tu zrobił po prostu jakiś mostek. Nie trzeba by było łódką pływać, jak to ogrodzone będzie. Na początku to ogrodzone nie było, to wtedy to wiadomo, że się bałem o jakieś sprzeczki z sąsiadami, ale tak to myślę, że to był dobry pomysł, żeby tutaj zrobić jakiś fundament prosto do tego. Podpalę też, żeby nie zmarznąć. Mogę już spać? Nie. Dobra, to idę walnę ten projekt. Nie chce mi się czekać. Opla. Ile jest? Dobra. Ten projekt będzie można walnąć. Ale jest ciemno. Chodzę z książką, to też się chowa. Ej. Gdzie to było? Gdzieś było. O, ale jest ten. Jest. Świeczka. Jaka świeczka? Ja gadam. No tak można było walnąć, ale to nie wygląda dobrze. Wezmę po prostu jakoś tak. Jakoś tak zrobię. Żeby pewno nie mogli przejść. O. O, to teraz to... Co tam się stało? Ho, ho. To chyba nie tak. O! Unik! Unik! Cyk! Przez płot. Aha, nie macie szans. A co mi niszczysz? Ja ci dam. Cudze budowle niszczyć. No jeszcze się wody napiłem, no tak.
Co to takie ciemne? Co ono się wypaliło już? Dawaj, ten, światło. Mogę spać? Mogę, dobra. To się jeszcze pali? Ej. Dobra, królik poszedł na ruszt. O, tu właśnie chciałem zrobić bramę. Idealnie jest. Może tu by na dwa zrobił? Nie, też na jeden starczy. No. Tam będzie takie główne wyjście. No, króliczek zjedzony. W sumie dobry pomysł to był jednak. Takie ogrodzenie to jest coś fajnego. Co robi ta kłoda? Nie wiem, ale będzie pierwszą kłodą w drzwiach. O. No i fajnie. No, trzeba będzie to podokańczać i tyle. I git by było wtedy. No, chyba tak zrobię. To jest najlepszy sposób, żeby się obronić przed kanibalami. Znaczy i tak w sumie dobrze, że się broniłem, bo no domek na wodzie, no. One raczej pływać nie umieją, ale to jest zawsze poszerzenie terenu, więc dobrze jest. To w sumie to ja to skończę już poza odcinkiem, bo nie ma co przedłużać tego odcinka, więc bywajcie.